Witam już w drugim akiniaczku z Deforesta. Foresta. E co nam tam weszło do chałupy? Widzieliście to? Tworzyły się drzwi. Mamy kaniwala w chałupie? Jezu! Sarna nam do chałupy wbiegła. E, co ci? Co ci ty? Wariatko! Epilepsja, chyba. Albo po prostu litka alkoholowa. No nieważne, wyleciała nam z domu, no to co? Ogarniamy sobie drzewo ogarniamy sobie drzewo, zabudowujemy tutaj mm, ale przed tym, jak mówiłem w tamtym odcinku, polecimy sobie do głównej wioski kanibali, żeby zdobyć lepszy toporek, bo jak mówiłem, no tym to mogę sobie jedynie podubać w nosie albo jednak chyba mówiłem, że wykałaczką w zębach, mogę, mogę sobie jedynie tym podubać w zębach, dobra, i właśnie, lecimy do głównej wioski mamy tutaj bliziutko od naszej od naszej budowli, domu lecimy sobie nie jest to daleko, więc myślę, że zrobimy to na jednym klipie bez przyspieszania. O, wow. kurde, jaki tutaj, jaki tutaj parkur widzowie robi się też ciemno, więc odpalę zapalniczkę i zwiększyłem też ustawienia na wyższe. Mam nadzieję, że nic się nie będzie zacinało ani nic. Bo w ogóle wejście i co, już go nie ma. Chyba z tamtej strony, dobra, tu jest te wejście. No, niestety nam się kolega tutaj jeszcze męczy. Musimy tutaj, musimy, musimy tą wytrzymałość, tę wytrzymałość wzmocnić sobie bo Będzie to o wiele lepiej wyglądało, to bieganie Dobra, dawaj, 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 siemeczku Dobra, w sumie le, leciutko odpocznę, zaraz się widzimy, słyszymy Dobra, wszedłem sobie z tamtego dołu na tą górę No będzie po prostu szybciej a, a Wiecie, jak się tutaj dostałem ale tutaj Wara nam lata pod nogami Nie będziemy go teraz zabijać Bo mamy tutaj inny target Skupimy się teraz na toporku tutaj Mamy wioskę kanibali I tu jest ta główna wioska, mam nadzieję, że nie spotkamy żadnego po drodze Ponieważ, no po prostu Ja chciałbym z nim jeszcze walczyć, nie mam łuku I ta walka, ta walka jest dla mnie Jeszcze bar bardziej uciążliwa Bo z tej no, dzidy nie umiem celować, widzieliście w pierwszym odcinku z Zeza mam lekkiego. I tu jest ta jaskinia. No, jest nawet pasazer. Leży sobie. O, wyciąga listę. Nawet. Acie piłeczkę, łapcie widzowie. <grytanie> Dobra, schodzimy na dół. No, dawaj, dawaj Lecimy w dół. Sorki za zacięcie, ale zawsze jak się wchodzi do jaskini, no to po prostu się zacina kierczka Dobra, jestem na dole. Mam nadzieję, że. Będzie widać, a jeśli nie, no to przepraszam. Nie mogę rozświetlić niczym więcej niż tą zapalniczką. A w sumie jeszcze mogę pochodnią, ale tą pochodnią nie za bardzo dobrze to wygląda. Rozświetlałem sobie na innym save Pochodnią i no i po prostu wyglądało tak jak wyglądało. Zebraliśmy lakier do włosów, więc weźmiemy go sobie i zrobimy taki miotacz ognia. Typowo zbieramy mapę oraz kompas. Mamy mapę, zebraliśmy kompas. Dobra, tu jakaś tam dodatka, Dobra, Bóg coś tam kur każe. Dobra, nie chcę mapy, nie chcę mapy. Daj mi lakier do włosów, bo niedługo zaraz będą przeciwnicy. A tu były jeszcze chyba batony. O, zapalniczka zgasła. Zgubiłem się sam. Tu jest, o, tu jest batonik. No i co, lecę sobie w dół. I tam zaraz będą kanibale. Tutaj schodzimy James Bond. O, króciutka lina. W tą stronę, w tę stronę lecimy. Tutaj będzie kanibal gdzieś albo dwa. Nie pamiętam, bo już byłem tej jaskini na poprzednim save. Ponieważ, jak mówiłem, grałem sobie trochę. O, jest, jest. Chodź, byczku. Aż, pal się. Dobra, w sumie mogę zobaczyć, czy jeszcze drugi. Drugiego nie ma tutaj. Chyba nie ma. Tutaj się pali, spaliłeś się, spaliłeś się. Okej. Okay. Częcie od razu kości się z niego przerobią. się Spali do końca. No i co? Teraz lecimy sobie tutaj. Rozwalamy to, bo tutaj jest Lina, a Lina nam się przyda. Mam nadzieję, że słychać. Słychać dobrze, nie jest za głośno. Okej. Okay. No i mamy linę. lecimy sobie tutaj. Znowu tam będą przeciwnicy, będzie ich dwóch. eee Dobra, muszę się schylić, bo tutaj zostało miejsce wyryte. Mie miejsce przejścia zostało wyryte. No, nie dla mnie. Nibale widocznie na czworaka chodzą. I tutaj będą we dwóch są. no chodź. Dobra. JARAJ SIĘ JARAJ SIĘ JARAJ SIĘ JARAJ, Co? jaraj, się, jaraj. <gry> Niech oni się jarają a ja w sobie już od razu zajdę tutaj na dół bo tutaj jest ten toporek tam dalej, tam dalej jest jeszcze przejście i tam jest mutant ale z mutantem nie mam zamiaru jeszcze walczyć chciałbym mieć łuk i mógłbym z nim się tam pobić, dynamit bym chciał mieć i w niego porzucać dynamitem, też by było spoko no i dobra, zszedłem sobie, lecę tutaj. Tutaj będą te przedmioty. Niezbędne będę nam do gireczki. No dawaj, rozwal się. Tu jest chyba jakieś ubranie. Dobra, to zmienimy sobie przy okazji, przy okazji. Piłka, szmatka. I mamy tutaj ten dynamit, ale niestety całego to ja nie wezmę, bo nie uniosę tyle. Tutaj jakieś flary jeszcze leżą cały mamy do łuku, leki, których niestety już nie mogę zabrać. Hmm, tutaj jest. Co to jest w sumie? Jakieś badania. multiple Płumy coś tam. Dobra, mamy farbę. Jak się pos posmarujemy tą czerwoną farbę, to oni się tam do nas bodajże modlą. Z tego co pamiętam. Mamy również napoje. Mamy taśmę, no i mamy siekierkę. Dzięki której o wiele szybciej będziemy rąbać, no i nie będę już tak długo machał tą siekierką z samolotu. No i co, droga powrotna, wiecie jak wygląda, to nie będę już tego tam nagrywał. No i ciekawostka w tych pojemnikach, tutaj przy tej, tej linie, do której, o której schodziłem i wchodziłem, mamy te pojemniki, no i w tych pojemnikach są szmatki. One się nam przydadzą, bo tam 7 przymatek bodajże to jest to jest, mm, to jest jest lina. No i jeszcze do, do innych craftingów. A oni się niestety nie spalili. Nie wiem, czy mamy batyki dostępne na ognisko, ale jeśli mamy, no to sobie jeszcze ich spalę. Ale tego to już wam nie będę pokazywał, bo z pierwszego odcinka myślę, że znacie ten proces, jak to wygląda. Wrzucamy po prostu kanibala, pali się, no i później z niego po czasie robią się kości. Kości się robią i Czacha no i dobra, tego drugiego to ja mam chyba gdzieś zniknął kolega nam uciekł a nie, leży tutaj, dobra no i wrzucamy, oni się palą no i widzimy się przy, przy wyjściu, wyjdę tak samo jak wszedłem jeszcze przed tym zrobimy sobie pancerz bodajże 6 kości ciekawostka, jak najdziemy na tą kudeczkę tutaj no to możemy zobaczyć co możemy zrobić z danej rzeczy Pancerz z kości, 3 szmatki, 6 kości. No dobra, raz, dwa, trzy. I jeszcze jedna kość. No i mamy pancerz. To jest jako drugi najlepszy w grze, bo jeszcze jest pancerz z mutanta i on jest lepszy od tego pancerza z kości. No i co? Ja sobie zrobiłem tylko jeden pancerz, dlatego że nie mogłem zebrać kości. Już nie mogę unieść? Nie mogę już niestety unieść. Dobra, mam kość. No i wychodzę teraz. O, a mutant jest tam. W tamtą stronę, tutaj schodziłem. Tam do, do tej linki, a tutaj jest w tą stronę mutant i przy niej tam jest kaseta, ale jak mówiłem, nie będę, nie będę wchodził, ponieważ no nie jestem jeszcze gotowy na walkę z nim. O bro, widzowie, pospałem sobie, żeby nie było już ciemno, tak? Byście mniej więcej coś widzieli. Wyszedłem z tej jaskini i obczajmy, co w tej wiosce w ogóle jest. Pochodzimy, pochodzimy przy tych pasażerach, ponieważ on tak mm, odznacza sobie odznacza sobie w tej liście Pasażerów. No i co, dobra? W tym domku nic nie ma. Jest piłeczka, której nie chcemy. Tutaj jest jakaś skrzynia, w której są flary. Przyda się, dobra? Dobra, to byliśmy. Tutaj jest są tutaj są dyski. Bierzemy. Przyda się do bomb. Pik, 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 pik. No i dobra. A co to? Napoje, których już niestety nie uniesiemy, więc nie będę rozwalał. Dynamit, którego też nie uniesiemy, ale będę wiedział na przyszłość, że jest tu. Walizki, w których mamy. O, baterie, baterie na to przydadzą. Ok. Ok, ok, ok. Tutaj mamy szmatki. Tutaj biedaczek, czy albo biedaczka. Nie jestem w stanie rozpo rozpoznać. Jeśli wiecie, no to możecie dać znać w komentarzu. No i co? O, tu jest Lina, spoko, Lina się przyda. No i chyba wszystko, tu jeszcze parę walizek jest Tworzę z wami Druga Trzy O tam jest więcej, trzecia Dobra to nie będę już zanudzał, po pozbieram z tych walizek Czekaj, okay, już wracam w stronę do domku, tu jeszcze są karnistry z paliwem Które przydadzą nam się do piły mechanicznej Którą w późniejszym etapie sobie odblokujemy, odblokujemy, znajdziemy No i co tu jeszcze są, szmatki na tych, tych całych rozwieszonych, nie wiem co to jest w sumie Ciężko mi powiedzieć, jeśli wiecie No to dajcie znać w komentarzu Walizka, w której jest ubranie No dobra, zmienimy sobie Okej, okay, tu jeszcze jakieś tkaninki Na ja szybko podejdę I zbiorę Tu jeszcze jeden Tomek jeden jest To w tym domku rysunek mamy jakiś Mamy również farbę, ale już nie będziemy się smarować Bo jestem wysmarowany Rysunek Jakiś chłopczyk i, I dorosły z bronią, czy co tam było? Dobra, we, wrócę sobie do domu i się widzimy. O, wpadłem na fajny pomysł, żeby wybudować sobie tyrolkę, ponieważ no, szybciej po prostu będziemy się tutaj przemieszczać. No i co, wejdziemy sobie tą tyrolkę gdzieś tutaj. Dobra, stoi. No i tam muszę dociągnąć do domu, mniej więcej. Ale to już tam wejdę na szybko. No i walnę gdzieś tam tyrolkę myślę, że, że, że tutaj no, nie ma co kombinować jest dobrze ile tam nam potrzeba. 8 lin i 10 kłót z linami. Czy będzie jakiś problem z linami? Mamy 96 szmatek. Nie powinno być, ale jeszcze bym sobie zrobił drugą tyrolkę, tam troszkę wyżej i przeciągnął gdzieś tutaj, ponieważ chciałbym stamtąd spuszczać drzewkę, bo tutaj no, niedługo się skończą. A tam jest o wiele gęściej i więcej. No i sobie bym tam zbudował tą tyrolkę, ale to już później. Tą tyrolkę na razie zostawię i chciałbym po prostu ten dach zabudować, jak mówiłem. No i w sumie możemy sprawdzić, jak ta sikierka robi. To są mniej więcej takie same drzewa. No i sprawdźmy tą sikierką. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć uderzeń i weźmiemy tą słabszą. Z samolotu, żeby tej suszarki tylko nie rozwalić, to będzie słabo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, siedemnaście uderzeń, żeby rozwalić takie samo drzewo, Rozumiecie to? O ja, no to trzy razy ponad więcej. Masakra. Więc no nie polecam wam się męczyć i rąbać z tą siekierką, tylko od razu udać się do tamtej jaskini, jak pokazałem No i zebrać tą siekierkę, bo o wiele szybciej będzie wam się rąbało drzewo Będzie, no zaszczędzicie po prostu czas Czas zaszczędzicie, no i w sumie nerwów Zrobię sobie łuk Mam bodaj żeby potrzebna lina Lina, lina, gdzie tu jest łuk? Łuk własnej roboty Jeden patyk, jedna tkanina No i mamy już łuk Dobra, połączymy od razu go z plecakiem, mamy tutaj, pod czwórkę go damy, no i co, teraz jest spoko, mamy już łuk, no i strzelamy w głowę kanibala i zabijamy go na raz. Okej, okay, jest noc i niestety nie zrobię, ponieważ jeszcze nie mogę iść spać, więc, więc nie wiem jak to będzie wyglądało, widać jak to będzie. No, na razie źle to się nie prezentuje, ujdzie, że tak powiem. W środku, no nawet też spoko wygląda. No i teraz z drugiej strony robimy jeszcze. Też naklikowałem sobie kłodę. Pyk. I pyk. No i wygląda w sumież to nieźle. Możecie ocenić również w komentarzu. Dobra. No i co? wykończenie domku. Teraz zrobimy sobie coś tutaj pododajemy. Pod, pod jakieś łóżko i jakieś inne, inne przedmioty potrzebne nam do życia. Pierwszym potrzebnym nam przedmiotem będzie łóżeczko. Musimy smacznie sobie spać, ale to już na takim miękkim łóżku, a nie jakieś schronienie myśliwego, gdzie nawet nie ma się gdzie położyć, na, ka na kamieniach, na ziemi. Dobra, no i gdzie było to łóżko w ozdobach chyba? Tak, jest małe łóżko. Gdzie ja bym chciał, żeby stało to łóżko? Chyba tutaj, wiecie? Postawimy sobie tutaj. Dobra, pyk. No w sumie wchodzi w podłogę trochę. To tak nie zafaję. Jeszcze raz. A jak zmienimy miejsce? Też ono tutaj tak wchodzi. Dobra, to łóżko będzie stało tutaj. I tyle. No nic nie poradzę jak wchodzi trochę w podłogę. Dobra, drugim przedmiotem potrzebnym będzie. Mm, będzie, będzie kominek. Kominek, bo tam będziemy robić ognisko. Jak nam będzie zimno pominek będzie stał koło łóżeczka żeby również tam było ciepło jak będziemy sobie smacznie spać mam nadzieję że nie wychodzi za obręb domku dobra gdzieś tak tutaj stawiamy nie powinno wystawać poza domek tak mi się wydaje no nie wystaje spoko i co rano będziemy sobie jeszcze polować na jakieś króliczki by to wszystko. No w sumie trochę dalej to ustawię. Ten kominek. Gdzieś. Tutaj. Dobra, będzie. Ja źle postawiłem. Znowu. O. Ej, gdzie to zniknęło? Okej. Okay. Może od boku, jak postawię? Gdzieś. Tak. Jest okej, okay? Jest okej, okay. Dobra. No i będziemy zbierać te materiały rano, mogę się już przespać? Mogę, nie mogę. Dobra. No to ja sobie poczekam i zaraz się słyszymy. Dobra, wstałem sobie widzowie rano. No i teraz ogarnę te materiały na te na te nam niezbędne przedmioty. Trochę widzę, że tu mamy patyków, musimy jeszcze odbierać 7 tych kamieni, dwie kłody, skóry z królika, króliki będą nam uciekały. Ale mamy łuk, no i z łuku łatwo. Myślę, będzie je zabić. Nagram jak zabijam jednego królika. i tu jest królik, nie, to jest wiewiórka. Wiewiórka to jest. No i co? Bierzemy tu były dwie kłody gdzieś. Dwie kłody leżały leżą tam. Dobra, daj te dwie kłody dla mnie. No i lecimy sobie teraz. Lecimy sobie teraz tutaj zbudować te dwie kłody. Kamieni trzeba 67. Dobra, ogarnia materiały. No i zaraz się słyszymy. No i dobra, zbieraliśmy kamienia, Możemy już zbudować kominek. No ale tak pusty kominek bez ogniska to tak słabo. Palenisko bierzemy sobie tutaj, umiejscowiamy. Oto te palenisko. Musimy znaleźć dobry kąt. Myślę, że jakoś. No dobra. Tutaj damy tak troszeczkę. No i zbudujemy. Dobra jest. No i co? Dam tu jeszcze coś do środeczka, ale to jest przy już ten przy pierwszej i podgłoszę muzykę. Okay, widzowie, no ja już sobie udekorowałem, nie pokazywałem wszystkiego Prezentuje się tak oto same projekty Jak to będzie się prezentowało finalnie, no to dopiero zobaczycie Myślę, że w następnym odcinku tutaj zbudowałem taką kuchnię Widziałem mm, na YouTube, że taki zlew można zrobić, no to zrobiłem taki jakby zlew To jakiś stół, stół nie wiem, powiedzmy, że coś tu jemy Ale pewnie nie będziemy jedli mm, Tutaj jakaś donica jak coś tam się da zasadzić, to tam zasadzę. Tutaj taki główny pokój i w sumie mój. No to tutaj mamy łóżeczko, tu mamy jakąś kanapę, tu mamy jakieś stoliki, możemy sobie nogi położyć na nim. Tutaj mamy jakieś regały. No i tu mamy kominek, ognisko. No i na górze są żyrandole z kości. Mam nadzieję, że one będą paliły się, nie tylko wyglądały. Tutaj położyliśmy patyczki, na które będziemy nabijać trofeum. Tutaj mam plan nad kanapą takie trofeum z jelenia walnąć dwa razy, a tu jakieś, nie wiem, trofeum z rekina, szopa, z jelenia i z krokodyla, nie wiem, zobaczymy co sobie tam co sobie tam zaży zażyczę. Mm, no i położę. A ja co? Wam dziękuję za oglądanie, że ze mną byliście. Zostawcie łapeczkę w górę jeśli Wam się podobało. No i co? Nie wiem 6 łapek dopiero się za nagrywanie kolejnego odcinka do 10, no to przesadziłem trochę i może to było za dużo. No i co, w skrócie po prostu dziękuję, że ze mną byliście. Oglądaliście, no i co, strzałeczka widzowie. Widzimy się w trzecim odcinku z Gry The Forest.